Legenda o pluszowym misiu. Dawno, dawno temu Theodore Roosevelt był prezydentem Stanów Zjednoczonych Ameryki. Był tak lubiany przez obywateli, że pieszczotliwie nazywano go Teddy. Pewnego dnia prezydent wybrał się na polowanie. Po pewnym czasie, gdy postanowił już wracać do domu, usłyszał cichutkie pojękiwanie. Rozejrzał się uważnie i w pobliskich krzakach dostrzegł mały brązowy kształt. Okazało się, że wśród gałęzi leży mały niedźwiadek z ranną łapką. Teodor postanowił zająć się misiem, aż wyzdrowieje i będzie mógł wrócić do lasu. O całej sprawie bardzo szybko dowiedziały się gazety, które rozpisywały się o dobroci prezydenta. Historię przeczytał również sklepikarz z Nowego Jorku, który w małym niedźwiadku dostrzegł ogromny potencjał. W swoim sklepie z zabawkami zaczął wkrótce tworzyć pluszowe misie, które nazwał imieniem Teddy. Misie szybko zyskały sympatię i miłość dzieci. Do dziś na całym świecie najmłodsi kochają pluszowe misie, które w języku angielskim nazywane są teddy bear.